Cześć, dzień dobry. Szukasz fajnego domu w Bydgoszczy, dom w zabudowie bliźniaczej, 4 sypialnie, nowoczesny duży salon z otwartą kuchnią, garaż, kotłownia, dwie garderoby, dwie łazienki. Cóż więcej dodać? Bardzo prywatny, fajny, zadbany ogród. Zapoznaj się z filmem do końca i koniecznie zadzwoń do mnie, oczywiście oferta tylko u nas.
John Lucas Remix, inovando sempre. Essa é mais uma produção de qualidade e competência de quem sabe fazer o melhor. John Lucas Remix, inovando sempre.